Witam, z tej strony Rafhart. Bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom za nadesłane zdjęcia i śpieszę z informacją, że wszyscy wygraliście, <laughs> ponieważ miło spędziliście czas, zrobiliście zdjęcia, chciało się wam wysłać. I też chciałem przeprosić za pewne niedociągnięcia, bo pomyliły mi się zdjęcia juniorów z seniorami. No cóż, ten się nie myli, co nic nie robi. Także przepraszam za to niedociągnięcie. Wszystko jest, mam nadzieję, że już wyprostowane. Zapraszam serdecznie wszystkich do głosowania. Mówiąc wszystkich, to nie tylko was modelarzy, ale również, nie wiem, znajomych wszelkiego typu, rodziny i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że ten konkurs ma charakter otwarty. To nie jest konkurs przeznaczony tylko i wyłącznie dla modelarzy. Przypominacie sobie konkursy, które były organizowane na forum jakiś czas temu, gdzie mogli brać udział tylko i wyłącznie modelarze, którzy ukończyli modele, tak? Wszyscy to pamiętamy, jeszcze w zeszłym roku, 2 lata temu takie konkursy były organizowane. Ten konkurs ma charakter taki, aby inne osoby również zainteresowały się modelarstwem. Kto wie, może wśród tych osób, które namówicie na głosowanie, będą osoby, które słuchaj, a może teraz siedzę w domu, może bym faktycznie wziął jakiś model, nie masz czegoś, nie masz jakiegoś fajnego modelu, może bym coś skleił. I o to chodzi. O to chodzi, żeby również inne osoby tym hobby zainteresować, żeby nasze grono rosło, żebyśmy miło, fajnie spędzali czas. Tu nie chodzi o to, kto dostanie, nie wiem, więcej lajków, czy kto dostanie jaką nagrodę. Tu chodzi o to, żeby miło, fajnie spędzić czas, zbudować jakiś model, podzielić się tym publicznie, pokazać, że nie tylko siedzenie przed komputerem, nie tylko telewizor, ale również są takie zajęcia jak budowa modeli. Więc bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do głosowania. Jest czas do godziny 20, także wszystko może się zdarzyć. Wszystko może się zdarzyć. Tak jak powiedziałem, nagrody rozdaje sędzia główny, <laughs> czyli ja. Więc to wszystkiego dowiecie się po godzinie, 20, ale tak jak powiedziałem, tu nie chodzi o nagrody, tu chodzi o fajną zabawę, to, żeby fajnie spędzić czas, żeby pooglądać modele, jak inni budują. Ja wczoraj też taki miałem troszeczkę podróż sentymentalną, później też szukałem jakichś fajnych zdjęć tutaj, żeby urozmaicić urozmaicić wczorajsze zakończenie przyjmowania modeli, stąd te tutaj fajne <laughs> drinki i tak dalej, które miały symulować, że tak powiem, imprezę integracyjną, które są praktycznie na każdym konkursie jest taka impreza, więc ja już nie mogę się doczekać pierwszego konkursu takiego na żywo w realu, który się odbędzie, bo już naprawdę mam już serdecznie dosyć tej pandemii i tych wszystkich obostrzeń, które tutaj nas dotykają, ale tak jak powiedziałem, są tego plusy, możemy siedzieć w domu, budować modele. Ja mam zamiar to zrobić, tylko jak już tutaj wszystko ogarnę, zobaczę, czy jeszcze tam jakichś błędów nie popełniłem, bo tak jak powiedziałem, jestem sam. Liczyłem się z tym, że może tam, nie wiem, 20, 30, 40 modeli wpłynie na konkurs. Zdjęć ogólnie wpłynęło 293. Z tym, że dosyć dużo zdjęć było źle poopisywanych. Mimo tego, że dałem film, mimo tego, że powtarzałem, że jest to bardzo, bardzo ważne, bo ponieważ takie zdjęcie, które jest zatytułowane 01 i jest model, naprawdę nic mi nie mówi. I później, nawet gdyby to zdjęcie wygrało, a takich zdjęć 01 chyba było 3 albo 4 nawet wpłynęły z różnymi modelami, to trudno by było dojść do tego później, kto co i tak dalej. Strasznie, mimo tego, że większość z Was dobrze wypełniła, no troszeczkę tych zdjęć błędnie opisanych wpłynęło. Mam nadzieję, że następny konkurs, który będzie organizowany, już wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi i nie będzie takich problemów. Dobra, koniec mojego gadania. Zapraszam do głosowania. Na forum macie, tutaj trzeba zjechać, tutaj jest Junior 3 piątka. Troszeczkę tutaj się to wszystko porozjeżdżało, ale jak zjedziecie sobie na dół, pancerka Senior 3 piątka, to wszystko jest. Modele wszystkie są, wystarczy najechać na dane zdjęcie i tutaj dać lajka i tyle. Możecie głosować na kilka modeli. Tutaj naprawdę tych modeli przepięknych. Naprawdę gratulacje dla wszystkich, którzy przysłali, bo modele są naprawdę przepiękne, przecudowne. Dziękuję Wam za to, że przysłaliście te zdjęcia tych modeli. Jest tego naprawdę dużo i moim <laughs> zdaniem wszystkie powinny wygrać. No i według mnie wszystkie wygrały, bo chciało się Wam, zbudowaliście, przysłaliście, byliście w domu, nie chodziliście, nie narażaliście się na to, co w tej chwili jest, że tak powiem, na zewnątrz. Dobra, dzięki. Do 20, po 20 się widzimy. Mam nadzieję, że po 20 będzie już wszystko jasne. Będę potrzebował chwilę, żeby policzyć te wszystkie głosy i po 20 konkurs się zakończy. Ogłoszenie wyników dzisiaj wieczorem. Trudno mi powiedzieć, o której godzinie. Jeszcze raz, dzięki za oglądanie, dzięki za udział i do zobaczenia w następnym odcinku.